Z czym ja tu do Was dzisiaj przychodzę? Pewnie zastanawiacie się, czemu jestem w takiej dziwnej sukieneczce. To jest kostium kąpielowy. Słuchajcie, chciałam Wam tu pokazać mój zakup. E, ponieważ gdzieś tam, no wiadomo, e, idzie lato, e, pewnie będziemy więcej chodzić na basen, na, do aquaparków, myślimy też o jakichś e, wakacjach w ciepłym miejscu. Postanowiłam poszukać sobie kostiumu. A że jestem plus size, to wiadomo, że to jest troszeczkę mm, trudniejsze. E, dlatego chciałam się pochwalić tym zakupem, bo jestem z niego bardzo zadowolona. Jestem tak zadowolona, że kupiłam drugi kostium. Tego jeszcze na sobie nie miałam. E, ten miałam wcześniej, dlatego w niego się ubrałam i chciałam Wam pokazać, jak to wygląda na moim grubaskowym ciałku. E, I jestem naprawdę super zadowolona, bo tutaj ma takie o majty pod spodem. Na to jest ta kolejna warstwa. Ramionczka są tu, nie za szyją. Nienawidzę mieć po prostu ramionczek tutaj e, zawiązywanych z tyłu. Są normalne ramionczka w ten sposób. Także to jest świetne. E, materiał jest taki nawet przyjemny w dotyku. No i ten kostium podtrzymuje wszystko. Na przykład mój brzuszek, który no jest, przykro mi, jest. E, także naprawdę jestem super zadowolona z tego kostiumu. A, i ja kupiłam te kostiumy na Amazonie. Nie robiłam do tej pory właśnie zakupów na Amazonie, zawsze próbowałam te kostiumy znajdować gdzieś indziej i to było naprawdę bardzo trudne znaleźć coś w moim rozmiarze. A teraz mi się udało właśnie znaleźć te kostiumy na Amazonie, dlatego postanowiłam kupić dwa. One są też w całkiem niezłej cenie, bo to będzie tak jakoś, nie wiem, sto trzydzieści złotych. Także jak za kostium kąpielowy, taki naprawdę fajnie. Ubrałam ten drugi kostium i ten mi się podoba jeszcze bardziej. Jest troszkę luźniejszy. Mimo tego, że one są w tym samym rozmiarze dwa iks el, to ten jest troszkę luźniejszy. Tutaj mam lusterko, patrzę się na, cie-, na siebie samą. Natomiast bardzo mi się podoba tutaj z tyłu, zobaczcie, jakie to jest fajne. Naprawdę dobrze to wygląda i te wszystkie fałdki tak są fajnie, y, ogarnięte. Podoba mi się to. Rewelacyjny kostium, e, właśnie na to, żeby sobie spędzić czas przy basenie w hotelu albo na jakimś aquaparku. One mają, o, takie majtki. Tu oczywiście tutaj mają taką, nie wiem, e, siateczkę, nie wiem, co to jest. E, takie coś. Tu mają majteczki i na to jest ta sukienka. Postaram się gdzieś wstawić link, e, do tych kostiumów. Producent ma tam dużo wzorów, e, i właśnie niestety większość jest z tym wiązaniem z tyłu. E, tylko dwa modele chyba są z tymi ramionczkami. Natomiast no mówię, to z tyłu super, wcięcie fenomenalne.